Dzień dobry, dzień dobry. Dziś odcinek hasioczkowy yy, z mojej pracowni. Tu już tak nawet fajnie, nie? Że tak można się zaprezentować, <laughs> że tak powiem. Ja już w stroju roboczym moim cudownym, poszarpanym, poplamionym, no ale no cóż, no takie są reguły gry. Chciałam Wam pokazać, co znalazłam dzisiaj po drodze do pracowni. Dzisiaj i jeszcze kiedyś tam, bo nie pokazałam Wam. I te kilimy, które też obiecałam Wam pokazać, kilimy dywaniki. No to może zaczniemy od tych najstarszych. Taka narzuta żakardowa. Ona by mi tu gdzieś pasowała, ale niestety nie, nie wiem gdzie, nie wiem. Na razie jest coś takiego. Fajny wzór taki geometryczny, art dekowski. A z drugiej strony jest taka beżowa. I tu już są takie, no też jest takie geometryczne, nie, to są kwiato, kwiaty i geometria. Tak jak kiedyś były na wzory na huculskich yy, kilimach. No jest już troszeczkę widać, że ma swoje lata. Ale jest ładna, taka, taka ciekawa. To jest jedna rzecz. A drugi to taki dywanik. On jest też już podniszczony, ale taki w stylu prowansalskim, shabby chic, czy jak to nazywają. Takie piękne różyczki. On nie jest duży, bo on ma gdzieś z osiemdziesiąt centymetrów na półtora metra. Też mogłabym go gdzieś tutaj rzucić jako ocieplenie. Yy, ale szkoda mi go na podłogę, więc jeszcze nie wiem, co z nim wymyślę. <laughs> Coś tam pewnie wymyślę, yy, ale ładny jest. No niestety tutaj strona jest taka już poszarpana, ale dziur jako takich większych nie ma. Po prostu jest tkany. I to są końcówki chyba i troszkę mm, no poszarpań, no ale jest, jest bardzo fajny. On ma taki kolor, bo tutaj nie widać, ale on nie jest miętowy, tylko oliwkowy. Taki bardzo taki oliwkowo, beżowo, brązowy. Jesienne kolory takie fajne.
Tutaj coś, to już jest z drogi do pracowni wcześniejszej. Taka ramka z tymi haczykami na zdjęcia. Pewnie na biżuterię ją wykorzystam, bo jest ciekawa taka, że na kolczyki można powiesić, bransoletki. No, wisiorki również. O, tak czy tak. No. I ramka na zdjęcia. Taka nierówna. Też taka, być może gdzieś tutaj mi się uda ją, może jakieś, mam w domu widokówki takich szkiców, modelek, jakby projektanckie, więc mogłabym je tutaj włożyć i w kąciku na przymierzalni mogłabym coś takiego powiesić. No, zobaczymy. Ale, ale przyda się. U mnie się wszystko przydaje, jak wiecie. Znalazłam też segregator z pełnymi fiszkami. I do czego ja go potrzebuję? A to są moje... Yy, no, włożyłam sobie tutaj już moje yy, szablony do malowania, ale na przykład mogę sobie włożyć też moje prace. Tu akurat mam Królową Lodu, tu jest seria yy, tańczącej pary, tutaj nieskończone, ale mogę właśnie moje prace, to jest format właśnie A cztery, sobie powkładać i jak będę jechała na targ, to jedną pracę na sztaludze, a pod spodem segregator, będzie można sobie wybrać którąś fajną pracę, więc to mi się też przyda. A dzisiejsze znajdki? Klosz, mały klosz do małej lampki. Jest brudny, tu ma jakąś dziurkę, ale to można kwiatuszka przemontować albo całkowicie zmienić materiał. W każdym razie na lampkę. Nie wiem, czy nie będzie mi pasował bardziej do tamtego kącika niż tamta lampa. Przymierzymy później, to Wam pokażę. Ramka z paspartu z połamaną szybką. Ale jest paspartu, to szare i mogę założyć swój obraz. Ja je muszę pomalować, ponieważ wczoraj padał deszcz i trochę zawilgło. Niedużo, bo niedużo, ale zawilgło. Był pod daszkiem, więc to go uratowało. Od ziemi trochę zawilgł. No i wyciągnę ten, to zdjęcie, ramkę odbiję i będzie na moją pracę.
Paspartu są drogie, więc yy, zawsze zbieram, no bo się po prostu przydają. Więc takie paspartu około trzydziestu złotych. Yy, tu mamy stojak chyba do tej lampki. Nie jestem pewna, bo jest trochę za duży tu tak jako zestaw. Chociaż może. Yy, obcięty kabel. I no to wykorzystam to jako stojak do patery jakiejś. Wymyślę coś ciekawego. Oczywiście jest brudny, no bo deszcz, błoto, piasek. Oprawka też się pewnie do czegoś przyda. No chyba że sobie ją odnowię jako lampkę, ale nie wiem, jeszcze nie wiem. I znalazłam torebkę. Yy, taka ciekawa dość ta torebka. Patrzcie, jakie ma fajne wzory. W środku jest brudna, niestety, do wyczyszczenia. I jeszcze do torebki był pasek, który sobie włożyłam do środka. Nie ma tu nic ciekawego. Puste kieszonki. Puste. Puste. Ale torebka fajna. O, jeszcze raz ją pokazuję. Taki ciekawy wzór ma, widzicie? Takie jakby nakładane ciapki na, na y, uszy są niezniszczone. Fajna. No i pasek z taką fajną klamrą. Jakby to były jakieś korale. Yy, można go zostawić takim jest, bo jest skórzany. Czekajcie, tu jest jakaś sygnał. Yy, Fashion Safari. Yy, dziewięćdziesiąt pięć do stu centymetrów. T C M. No tu jest troszeczkę wytarty, do tego pewnie został wyrzucony. Ale patrzcie, jakie ma... Tylko nie wiem... Aha, bo tak. Tak. Ma takie dodatkowe y, wycinane i też z koralikiem kwiatuszki. Na mnie będzie, przymierzymy sobie. O. Do jakiejś sukienki takiej typu boho. Gdzie tu dziurka? A. No idealnie na mnie. Już nawet ten mój strój roboczy. Tu się chyba troszkę skóra skur-, skurczyła, że nie chcę wejść w szlufkę, no ale dobra. O, zobaczcie, jak fajnie. Nawet mi pasuje do mojej bluzki, nie? No.
Takie dzisiaj fajne znajdki. Wszystko pokazałam Wam? Chyba wszystko. Nie ma tego dużo, bo jak wiecie, Mysłowice są całkiem inne niż Katowice yy, i inne rzeczy są wyrzucane. Ale znajduję rzeczy, które mi się przydają. Farba, którą znalazłam, biała, na sufit mi akurat starczy, ponieważ tą, co kupiłam, mi się skończyła. Yy, to Wam pokazywałam białą farbę chyba, nie? O. O. Całe, całe wiaderko białej farby z napisem Bondex Paint Sufit Mat. No widzicie? Dostaję wszystko od tego z góry, jak potrzebuję. <laughs> Także moi drodzy, zaczynamy prace remontowe. Dziś ten nieszczęsny sufit próbujemy chociaż część znowu podmalować i spróbuję tą witrynkę odbić, a to będę Wam pokazywać później. Także kończymy część hasioczkową i drugi filmik, jaki nakręcę, pewnie go wrzucę wieczorem, jak już będę kończyć <laughs> te wszystkie moje walki remontowe, to, to Wam wrzucę filmik z postępów. Już tutaj postawiłam sobie drabinkę, już tam coś poprzymierzałam znowu. Także pokażę Wam wszystko. Także pozdrawiam serdecznie i życzę Wam miłej soboty.